Big Lebowski. Edycja limitowana na dwudziestolecie filmu. Może content nie stricte bowlingowy, ale związany z bowlingiem. Każde gadżety związane z bowlingiem są u mnie mile widziane, dlatego dzisiaj pokażę Wam, co znajduje się w edycji limitowanej komedii Big Lebowski. Pierwsze co, idzie torba. Torba bowlingowa, piękna, oldschoolowa, skórzana torba, a w niej sweterek. Oczywiście sweterek należy do Biga Lebowskiego i w nim płyta. Nie wiem, czy wychodziło na DVD, czy tylko na Blu-ray. Ja to na szczęście dorwałem w ostatnim czasie, bo jako że to było na dwudziestolecie filmu, to jest bodajże 2018 rok było to dwudziestolecie, więc już jest to ciężko dostępne. Na szczęście trafiło. Kolejną rzeczą, wiadomo, jak torba bowlingowa, to i kula bowlingowa. Kula należąca do, wiadomo, głównej postaci filmu. I ostatni gadżecik, który według mnie jest, no, jest to petarda. Jest to dywan Big Lebowski. O co chodzi z dywanem? Kto oglądał komedię, no pewnie wie. Kto nie oglądał, musi koniecznie obejrzeć, żeby zrozumieć, co robi dywan w zestawie bowlingowym. Także ogólnie jako film polecam, dobra komedia. No a dla fana bowlingu każdy gadżet i każdy film związany z bowlingiem jest po prostu konieczny do obejrzenia. Także jak znacie jeszcze jakieś filmy, które nawiązują do bowlingu, koniecznie dajcie znać, a jak wychodziły ich limitowane wersje, to tym bardziej. Każdy gadżecik mile widziany.